A, jednak w tym brutalnym cyfrowym świecie dzisiejsze dzieci znajdują pociechę w książkach. To prawda, że pióro jest silniejsze od miecza.
Ej, słyszałeś? Pióro trzeba mieć.
Okej!
Nie, jednak bazuka jest silniejsza od pióra. I od miecza. Hej, Tobias, przestań się czaić!
Daj po klawiszach!
Odrodzenie!
Cóż to za zapierające dech w piersiach zestawienie dźwięku z obrazem.
Normalna gra wideo.
A więc to przed tym moja matka mnie przestrzegała. Jak to działa?
Widzisz napakowanego gostka z fryzem jak oldschoolowy piosenkarz? To ja i muszę wykończyć potwory wokół mnie, żeby uratować... Coś tam? Siadaj, spróbuj!
Czy to aby bezpieczne? Matka zawsze mówi, że gry powodują utratę kontaktu z rzeczywistością, sprzyjają podejrzanym zachowaniom i wyzwalają brutalność, podobnie jak rock and roll, długie włosy oraz szczepionki.
E, nie, to tylko zabawa.
A zatem chyba nic się nie stanie, jeśli spróbuję. <laughs> Dla dobra nauki oczywiście. Uuu, to niesamowite! Uuu, ale odlot ekstra super! Normalnie nie wytrzymam!
Ty, co mu się stało?
Przecież to dopiero było intro.
Dlatego też, jako przewodnicząca Rady Rodziców, wzywam do absolutnego zakazu korzystania z gier komputerowych w całym Elmore.
Ma rację! Patrzcie, co się stało z Oczo, od kiedy zaczął grać.
Nie wygląda tak źle.
Chcesz zobaczyć, jak wyglądał wcześniej?
Od kiedy moje dzieci mają kwadratowe oczy?
Od nich moja córka ma fadę wymowy.
A więc wszyscy się zgadzamy.
Właśnie, że nie wszyscy!
Nie zgadza się pan tata i pani mama.
Chciał powiedzieć Richard i Nicole Wattersonowie. Uważamy, że gry mają wyłącznie pozytywny wpływ na nasze dzieci.
To jakieś żarty!
Cii, teraz chyba ja się odezwę.
Gry komputerowe wiele nas uczą, na przykład rozwiązywania zagadek oraz wzbogacają dziecięcą wyobraźnię.
Natychmiast przestańcie!
Och, wielkie nieba! Mój syn Gumball przebrał się za mnie i przyszedł na zebranie rodziców, żeby znieść ten zły zakaz. Oj, wpakowałeś się w kłopoty!
Okej, Nicole. Powinnaś uziemić syna na jakiś miesiąc.
Świetnie! Gumball, jesteś uziemiony na miesiąc!
E, kochanie...
Masz rację, na dwa miesiące! Ale też urządzę ci przyjęcie niespodziankę z pizzą i...
Radzę ci, nie przeginaj.
Wasz występ nakłonił mnie do przemyślenia kilku spraw. Przede wszystkim, że trzeba zamykać drzwi na klucz. Jednakże podziwiam waszą determinację, więc dam wam trzy szanse, by udowodnić, że gry komputerowe mogą przynosić korzyści. Zamykam zebranie! To dźwięk młotka, nie chcieli mi go dać.
Często mówi się, że gry komputerowe są aspołeczne i złe dla zdrowia. No cóż, oto rodzina aktywnie i radośnie spędzająca razem czas.
A co powiesz o tej rodzinie?
Grają razem i to się liczy. Młodszy bracie, pamiętaj o bezpieczeństwie.
Oczywiście, starszy bracie, zapomniałem o lince zabezpieczającej. Przepraszam, nie mam dłoni, żeby zablokować.
Weź się w garść, Anais! Nie możemy z nimi przegrać!
Ten okaz mi zdrowo nie wygląda.
Ej, to jest ciało światowej sławy gracza. Masz szczęście, że nie gramy online, bo byś usłyszała rzeczy, których teraz nie powiem.
Anais, odbierz piłkę! Ech, no nie!
Spokojnie, mamo, to tylko gra.
Wygrywa drużyna Nicole.
Ja już nie chcę więcej grać!
A gdybyśmy zagrali teraz w łowienie ryb?
Oddawaj to dajcie mi pilota!
Wszyscy walczą, więc praktycznie się do siebie zbliżyli.
To dzieci!
Okej, teraz udowodnię, że gry nie odbierają kontaktu z rzeczywistością. Hej, Joe, w co grasz?
Cegłowo! To gra, w której można zbudować co się chce z małych cegieł.
Bardzo dobrze, Joe. Gra rozwijająca zmysł twórczy.
Teraz buduję kominek w drewnianym domu. O nie! Tylko nie to! Kozy w niebezpieczeństwie!
To dziecko nie odróżnia fikcji od rzeczywistości.
Tak, ale nie wiadomo, czy przez gry komputerowe.
Co innego mogło to spowodować?
Ojajaj, synku, skończ z tymi wygłupami. Ogień nie był prawdziwy. Pokażę ci, co jest prawdziwe. Weź tę książkę. To klucz do twojej przyszłości. Jak to? Patrz, książki prowadzą cię do przyszłości. Chodź, synu, przeniesiemy się w czasie.
No, pr proszę.
Tak, zgadzam się. Dzieci powinny czytać, a nie grać w gry komputerowe.